Jej chłopak to Mateusz. Ble. Można ciszej, uczę się. Nie można, nudziaro. Maja, łap ją! Pychotka będzie. Cukierek! Co? Ja? Nic. Ja się uczę.
Wydaje mi się, że musi być zemsta.
Cześć mamo, tato, już wróciłam ze szkoły i już idę umyć ręce. Cześć Eliasku.
Cześć, Aisza, a gdzie jest twoja siostra, Cukierek?
Mhm.
No właśnie nie wiem, ona uciekła z ostatniej lekcji.
Co?
Czyli jak zawsze.
Zaraz zadzwonię do niej. Już, już dzwonię.
Chyba nie musisz. Patrz.
Już jestem. O, cukierek?
Co się dzieje, Cukierku?
Łapka w górę dla zbuntowanej nastolatki. No co, z budy wróciłam, nie cieszycie się?
Przecież nie było ciebie na ostatniej lekcji, prawda, Aisza?
Właśnie.
To gdzie byłaś?
W kinie z chłopakiem byłam. Na fajnym filmie. Wilk na 100%. Film dla zbuntowanych nastolatek.
Z chłopakiem?
Masz chłopaka?
Ma chłopaka, ma. Jej chłopak to Mateusz. Nie, Mateusz to mój były chłopak. Ja też chciałam zobaczyć ten film. Przecież miałyśmy iść razem, cukierku. Tak, miałyśmy. Ale jeśli mam wybierać pomiędzy chłopakiem a siostrą, to oczywiście wybiorę chłopaka. Mamo, słyszysz, co ona mówi?
Cukierek, jak tak można?
Zobaczcie, to ten film.
Zobaczysz, tato, będziesz ze mnie dumny. Bo dziś zostanę 100-procentowym wilkiem. Takim jak ty. Oto Freddy.
Super, Aisza, weekend na pewno pójdziemy razem do kina. Cukierek, to jest plecak do szkoły?
Właśnie.
Przecież to normalny plecak. Najważniejsze, że stylowy.
Zobacz, jaki Aisza ma plecak do szkoły, że wszystko się mieści.
Tak, dobre oceny też się mieszczą.
Aisza, co dzisiaj dostałaś?
3 piątki i szóstkę.
Super, córeczko, gratulacje!
A ty, cukierek, co dostałaś?
Co, jak zawsze, 2 jedynki i tylko jedną dwójkę. Więc jest poprawa.
Jest poprawa.
Dobra, my idziemy do sklepu.
Dziewczyny, chcecie coś?
Ja chcę chipsy, wodę gazowaną i gumę do żucia. 5 gum do żucia i czekoladę.
A ty, Aisza?
Kupcie mi tylko owocki.
Widzisz, cukierku? Bierz przykład ze swojej siostry, bliźniaczki.
Kupcie mi tylko owocki. Ble.
Cukierku!
Co, tato?
Chyba przesadzasz.
Wcale, że nie. Dobra, ja idę w końcu umyć te ręce. I później będę odrabiała lekcje.
A ty, cukierku, też bierzesz się za naukę?
Jasne, oczywiście. Biorę się za naukę.
To super, my już idziemy.
Dziewczyny, dzwońcie jak coś.
Zrobię sobie kanapki, bo jestem głodna. Co my tu mamy? Chleb i wędlinkę. Będzie pysznie. Idę tylko na chwilę do łazienki. Jedzonko to ja lubię. A gdzie moje kanapki? Same okruszki zostały. Dziękuję, siostrzyczko, jesteś najlepsza. A tak, będzie zemsta. Uwierz mi. Smacznego. Cukierku, można ciszej, uczę się. Nie można, nudziaro. Jutro mam kartkówkę, muszę się skupić. I ty też masz kartkówkę? Tam. No wyłącz, proszę cię. Nie. Normalnie ciebie proszę. Nie i już. Oddaj ten telefon. Nie oddam. Oddaj, jak nie oddasz, to sama zabiorę. Nie oddam. Nie. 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 Cukierek. Maja, łap ją. Ha! Ha! Mamy ją! Ej, to nie fair! Hurra! Trzymaj się! Dziękuję, Maja, tak mi pomogłaś. Wy to jesteście dzieciakami. Nie możecie być tak jak ja, zbuntowanymi nastolatkami. Ty jesteś zbuntowaną nastolatką? Oczywiście. Ale masz tylko 10 lat. Jak Ja. I co? Właśnie, i nic. Co ten cukierek wyprawia? Sok po prostu. I to jest moja siostra bliźniaczka? Taka jest nasza rzeczywistość. Ej, nudziary, mam pomysł. Jaki pomysł? Ja dam wam bilety do kina na film Wilk na 100%, a wy musicie mi oddać mój telefon. Co wy na to? Tak, chcę do kina. Trzymaj. Czekaj, Maja. Mi to nie pasuje, bo jeszcze nie skończyłam odrabiać pracę domową. Dobra, spoczko. Mogę odrobić za ciebie lekcję. Ty lekcję za mnie. No proszę, a jeszcze chcę do kina. Właśnie, idź z Mają do kina. Może w końcu ty też zostaniesz zbuntowaną nastolatką. Jak ja. Ale ja nie chcę być zbuntowaną nastolatką. Jak to? Każdy chce. Ja chcę być sobą. Dobra, daj te bilety. Wilk na 100%. Zobacz, tu masz zaznaczone zadanie. Tu matematyka, tu. I język polski. Tu, tu. Uważaj, żeby nie było pomyłek. Spoko, luz. Dobra, Maja, idziemy do kina. Hurra! Uważaj.
Dziewczyny, gdzie jesteście?
Dziewczyny, dziewczyny.
Siema, w domu jestem tylko ja. Odrabiam lekcję.
A gdzie Aisza? Gdzie Maja?
Aisza z Mają rzuciły wszystko, a ja odrabiam lekcję za Aiszę.
Jaka kochana jesteś!
Kupiliście to, o co was prosiłam?
Aisza, tu masz chipsy.
A reszta gdzie? Gumy do żucia, czekolada.
A reszty nie było w sklepie, prawda?
Prawda, prawda.
Wierzę wam. Chodź, Maja, sprawdzimy, czy to, co mówił cukierek, jest prawdziwe. Może też staniemy się zbuntowanymi nastolatkami jak ona. Tak, chodź, sprawdzimy.
Guzik.
Wyśmienicie. Maszyna ma być na chodzie dziś wieczorem.
Ale...
Już wiem, kim jestem.
I jak, Maja? Ten film był po prostu super. Najważniejsze, czego się dzisiaj nauczyłam, to to, że zawsze warto być sobą. Idę porozmawiać z cukierkiem. Jestem wilkiem. Au! Praca domowa? Będzie praca domowa. Pychotka będzie. Pikantny ketchup. Upsa. Ups, jak coś złego, to nie ja. Już wróciłyśmy.
Aisza, gdzie tak długo byłaś? I dlaczego twoja siostra tak się męczy i odrabia lekcje i swoje, i też twoje?
Cukierek odrabia lekcje? Serio? Odrabia lekcje, ale przecież ona śpi. Co tu się dzieje? A to co? Moja praca domowa? Cukierek! Co? Ja? Nic. Ja się uczę. Mamo, zobacz, tak się ona uczy. I te chipsy pod nogami. Robiłam wszystko, co w mojej mocy. Jak było w kinie, Aisza? Zbuntowałaś się chociaż trochę. A wiesz co? Cukierek. Super było w kinie. I najważniejsze, czego się nauczyłam, to, że zawsze warto być sobą. Zawsze. Co?
No co ty mówisz?
To wszystko robi moja siostra bliźniaczka.
Ja myślałam, że wszystko u was jest okej, bo jak siostry, no to siostry.
Nie, Hania, nasze życie jest zupełnie inne.
Jak to się stało, że Cukierek jest zbuntowaną nastolatką?
Sama nie wiem. Dziewczyna ma tylko 10 lat, a takie rzeczy wyprawia. Szok.
Wydaje mi się, że musi być zemsta.
Też tak uważam, bo to, co ona wyprawia, jest nie do pomyślenia. Jeśli wy też chcecie zobaczyć taki filmik z zemstą na cukierku,
To piszcie o tym w społeczności. Ja chcę to zobaczyć.
jeśli filmik wam się spodobał, to dajcie łapkę w górę. Do zobaczenia! Pa, pa! Idę napisać plan pod nazwą Zemsta.
Co się dzieje, cukierku? <laughs>
Widział, co było mi w twarzy.
Jeszcze raz, dawaj. <laughs> Jeszcze raz!